Dobra, dla bezpieczeństwa zdecydowałam się zapisać tamtą misję.
Okej. Najlepiej by było.
Dobra, to lecimy.
Gdzie lecimy?
Chciałam powiedzieć do Wuhan.
Tam lecimy.
Gdzie ty?
Jakiego ma sojusznika?
Gdzie ty idziesz?
Nigdzie. Tylko że prawdopodobnie mi nie pykło. Gdzie jest mój ikran? Nie żaden ikar.
<laughs> Znowu to zrobiła.
Ikaj.
Nie wiem, ja tam lubię twój język.
Aha.
Ty przynajmniej nie zapominasz podstawowych słów, takich jak jedzenie na przykład.
I...
Nie, miałam na myśli po polsku.
<laughs> Co to jest za słowo?
Dobra, zrobię to specjalnie.
To znaczy?
Czekaj, mój Ikar jest głodny.
Ich.
<laughs>
O matko, znowu wskazówki.
No ja sobie lecę nad wodą.
Wu'an must have been taken by storm.
Dobra, Wuhan, znaczy Wuhan. <laughs>
But what else?
Lilia wodna.
A fight happened here. Must be Wu'an's bow. Snap. Maybe she ran? Viper Wolves attack.
Ach, ty już wiesz, co będziemy robić, prawda?
Wu'an's bow.
Tak.
Follow the scent of wolves?
Gdzie ty lecisz?
Szukam zapaszku. O, jest zapaszek.
Gdzie? O, teraz ja też go widzę.
Ja już go widzę.
Zapaszek z Wuhan. To nie brzmi dobrze.
No nie, akurat to nie brzmi dobrze.
Przypomniało mi się, jak pisałam z koleżanką po chińsku i wyszło mi jakieś zdanie o tym, że pojadę do Wuhan zrobić nie pamiętam co, ale to było coś głupiego.
Czemu z nią pisałeś po fińsku?
Po chińsku.
Po chińsku, Boże.
<laughs>
Ja już jestem zmęczona, już powinnam iść spać. Ale jeszcze trochę. Jeszcze 40 minut.
Tak, niedługo będzie 5 minut, 5 minut, 5 minut.
Stay back! I am...
You must be Vuan.
Ja jestem ciekawa, czy znowu płonę.
She was worried about you.
Ja nie wiem, na razie oglądam scenkę.
Neytiri is always worried about me. Except she was right this time. I am trapped here.
Trapped? By what?
Viper wolves, with strange markings and no kuru. An unnatural kind.
Unnatural?
Not of Eywa. They are faster than other viper wolves.
Ale mi widzę ścina.
Meaner. It is not hunger or fear that drives them, but I saw sorrow
U mnie na razie jest okej.
Godzina 4 trwania.
in their eyes. They caught me off guard, snapped right through my bow.
To jest już mój trzeci klip, bo teraz się zabezpieczam.
They are looking for me. I can hear their prowling. Oh, the horrors they must have endured to turn so vicious. Did the Sky People do this to them? They have no peace, no calm, only the hunt.
Ja widzę, że coś się dzieje z internetem, bo Steam mi
If they have your scent, maybe I can catch them unaware.
Perhaps, but give them the mercy of a swift death.
się zaciął.
Only then will they finally be reunited with Eywa. The poor beasts deserve that kindness, at least.
No, już mam trzech.
Jeśli mam być szczera, to strasznie tnie ci streama.
No właśnie widzę teraz, że mi nie Steama, a już mam trzech widzów, o dziwo.
Jeden to ja.
Wiem, że jedna druga powinna być moja przyjaciółka. Mam nadzieję, że już jest.
Dobra, nie chcę nic mówić, ale pomocy?
<laughs> Czekaj chwilę.
Watch your back! They are without mercy.
Jak mi Steama stnie. Gdzie ona jest, gdzie ona jest? No tak, oczywiście strzału nie mam.
Uważaj, lecą następne.
A gdzie one są?
Jednego zastrzeliłam, drugi leci do ciebie.
Widzę, właśnie mnie atakuje.
Stay back, you unnatural beasts!
Nie ma? Jeszcze jest jeden.
No Kuru. Should take a closer look.
Albo to koniec.
Nie, ich jest więcej. Nawet je
Jeszcze wcześniej, jak zauważyłam, to nie było aż takiego problemu.
słyszę je.
Do not let them surround you.
No i jeszcze gdzieś dalej były. Zaraz ich zobaczymy. Trzeba wyjść kawałek dalej, pamiętam.
Już je widzę.
A ja kurde nie.
Dzień dobry. Urr, nie ruszaj się. Jeden poszedł.
Drugi też. O, widzę następnego.
Jeszcze... To właśnie ja też widzę dwóch.
Powinny być jeszcze trzy.
Another without a plume.
Dobra, już nieważne.
Need a closer look.
Nie. Won. Dobra. Jak mi Steama tnie.
Zgubiłam się.
Jeszcze jest jeden. I to za mną.
Ja chodzę w kółko w tej chwili.
Watch your back. They are without mercy.
Czekaj chwilę. Jeszcze są.
A, ty jesteś u góry.
Ja.
Chyba sobie poradziłaś.
No, tak sobie poradziłam, że mnie gryzie.
No plume.
Jeden.
Needs a closer look.
Drugi. Nie trafiłam. Trzeci. Jeszcze jeden, bo on spadł.
Jeszcze jest jeden.
O, widzę go. Dobra, już. Strzały mi się skończyły akurat w tym momencie.
No. Co mi tak Steam?
Dobra, muszę sobie zrobić strzały, to jest raz. A dwa, gdzie jest Wuhan? O, widzę ją. <laughs> Po prostu będę na nią...
On mi strasznie. Wiesz, ja patrzyłam, że to nie było aż takie opóźnienie, ale z czego ja tu widzę? No teraz jest okropne opóźnienie.
No, jest straszne, jeśli mam być szczera.
A wcześniej tak nie miałam, wiesz?
Nawet się tego nie da nazwać opóźnieniem. Tylko bardziej klatkowaniem. O, właśnie.
No właśnie widzę.
You're safe now. The threat is gone.
Oh, I thought I was going to die alone in this place. I can hold myself in a fight, but there is a reason I hunt bears instead of beasts.
Ale w momencie jak tu weszliśmy, bo tak to było płynne.
I'm sure you could have handled them all if you still had your bow.
Nie było żadnych zacięć. To oznacza, że Tuśka musi iść spać.
Oh, that is sweet of you.
<laughs> Tak.
I will make sure Netu sets something special aside for you. A token of my gratitude.
Ojejku.
Ona jest w drzewie. To idziemy do drzewa.
Czekaj.
What Katna does not know we're not hurting? That Itua should know better.
A, ona stoi tutaj. Dobra.
Hosting so many Kinglor has put a strain.
You are not useless, Netu.
Czekaj chwilę.
Ah, it is you. I have told Netu all about your heroics.
O, chyba przestało tnąć.
Yes. It sounds like those Viper Wolves gave you quite a fright.
A ty już jesteś tam. No dobra.
I asked Netu for something to thank you with. The finest piece of Aranahe clothing.
Jeśli mam być szczera, to dalej tnie.
Wu'an exaggerates my skill.
Ale nie widzę, żeby to było...
My weaving leaves a lot to be desired.
Nie, bo ja widzę, że wszystko się rusza.
Thank you. I'll treasure it.
A tak to w ogóle wszystko się nie ruszało.
Great.
A.
Now you are both exaggerating.
U mnie jest okej. Jak ja patrzę na tablet. No i mam nadzieję.
Ja patrzę na to na telefonie w tej chwili.
This is so dull. I will not fall.
Drzewko, gdzie ty jesteś?
I will not.
Cały czas w tym samym miejscu.
Ja właśnie... Dosłownie przed... Nie, nie jesteś przy samym miejscu, bo nie jesteś przed moją twarzą.
Ja się nie ruszyłam się z miejsca jeszcze.
Nie... 4 metry. O, tu jesteś.
I have to get good at weaving before I can fly an Ikran.
Why are you back here?
I do not see the obsession with Ikran. My feet do fine on the ground.
Czekaj, muszę zobaczyć, co mamy. Aha, mam punkty. Poczekaj.
Jakie punkty?
Punkty umiejętności.
Ja potrzebuję coś na... Tego nie mogę. Tego pewnie też. Później się... O, to może być okej. Zmysł nowy mi w końcu pomoże. Na zdobycie jedzonka.
Maybe one day I will be brave enough to attempt the rookery again.
Ja potrzebuję coś takiego. Coś takiego jak łóżko. Muszę się nauczyć na Twitchu, bo na Twitchu można dać swoje nagrania i chyba będę musiała jakoś coś odkryć, jak je dodać. Streamowanie to jest jedno, ale też da radę, wiem, że da radę ten. Aha, właściciela świata gry, bla, bla, bla. Użyj magazyn. O, gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest Kaśka?
Cały czas w tym samym miejscu.
Dobra. Dobra, mówisz o tajemniczym gościu, mówisz, tak?
Tak, bo jest najbliżej.
Tajemniczy gość. Padam. Blum. Boże, nie ruszaj się.
Oh, I think she said she could dive from the Ridge Spike Arches all
No tylko idę tam, gdzie powinien wylądować i kran, i wanna, i prysznic.
Jaka ładna, jaki proszę Boże, ja się tu zgubiłam w tym drzewie.
<laughs> I kran.
Icho. Bo zaraz będę mówić o...
What would you like?
Boże, ja się zagubiłam w tym drzewie, no.
<laughs> Zagubiona w drzewie, to brzmi interesująco.
Trzeba napisać książkę.
Choose your way wisely.
Tajemniczy gość.
Ukończony.
Wyszłam z drzewa, nie wiem, gdzie ty jesteś.
Dobra, myślę, że tu na dzisiaj skończymy.
Myślisz?
Mhm.
Ja bym jeszcze pograła jeszcze te pół godziny.
Czekaj, ja tu na dzisiaj kończę.